To teraz mały update z poziomu piętnastego, gdzie nie mamy, gdzie nie mamy kary za, za złe affinity. Pierwsze uderzenie jedna szósta H P, teraz wszystkich spowalniamy. Zdejmujemy defense. Rzucamy ochronę. Rzucamy stuna. To co, teraz musimy sobie wyprodukować reuse naszego skilla. Lejemy pajęczycę. Bęc pół H P już jest. Teraz damy sobie debuff, znaczy bufek, buff na atak. Zdejmiemy turn meter. Zargala pomoże nam wyczyścić tą falę. I teraz dajemy sobie ochronę. Dobry moment. Co prawda i tak wszedł sleep na Zargala, ale tylko na jedną postać. Jak widzicie, wystarcza to na to, żebyśmy mogli zresetować skill. czterysta szesnaście tysięcy, już dwie trzecie hapsa poszły. Spróbujemy dać więcej buffów na resztę teamu. Jest atak podniesiony. Uda się żółty pasek? Nie, ale udało się za to decrease speed wrzucić. Zestunujemy jednego pająka. To co, odnawiamy pasek, odnawiamy nasz skill na pajęczycę i lecimy za dwa. Teraz wszystkich spowalniamy. Kogo tu zestunować tego, żeby nie odnawiał? Jeśli się uda, to może teraz się uda. Przyda nam się weekend. No i mamy już skill gotowy, znaczy za chwilkę. I lejemy pajęczycę. I Benz to by było na tyle. Także jak widzicie, tam gdzie nie ma kary, nie mamy, nie mamy kary za affinity. Skuteczność Septimusa jest niesamowita. <laughs> Dzięki.